Ja jestem dziki, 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 dziki człowiek. Ja jestem dziki, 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 dziki człowiek. Ja jestem dziki, całkiem dziki, jestem całkiem dziki człowiek. Witam, witam, jestem ja tutaj Gracjan i jestem teraz jako dziki człowiek. Ja jestem dziki, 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 dziki człowiek. Ja jestem dziki, całkiem dziki. Jestem dziki, dziki człowiek. Ja jestem dziki, całkiem dziki. Ja jestem dziki, dziki człowiek. Ja jestem dziki, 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 dziki człowiek. Ja jestem dziki, całkiem dziki. Jestem całkiem dziki człowiek. Ja jestem dziki, całkiem dziki. Jestem dziki, dziki człowiek. Na razie, cześć. La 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 la. La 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 la.